Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, jak uruchomić lokomotywę w maszynie. Zaczynamy od ustawienia kierunku jazdy przyciskiem D. Następnie załączamy baterię przyciskiem Shift plus J. Zbijamy je czuwakiem, czyli spacja. Następnie podnosimy pantografy, czyli Shift plus O i Shift plus P. Następnie wyłącznik szybki, czyli Shift plus M. Przytrzymujemy, a zaświeci się zielona lampeczka. Następnie sprężarka, czyli Shift plus X. No przepraszam, to była przetwornica. Shift plus C. Ups, przepraszam. Shift plus C. Możemy załączyć ogrzewanie składu Shift plus H i wysoki rozruch Shift plus F. Następnie podchodzimy do kranu hamulca. Klikamy 4 na klawiaturze numerycznej. Odhamowujemy szóstką. Tak, żeby tam było 0, a tu 5. I możemy już ruszać. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Musimy stopniowo dodawać i możemy także bocznik ukośnikiem.